Cześć! Witajcie na kanale Planszowych Newsów. Ja jestem Darek i w ramach cyklu Topki Widzów przedstawię Wam dzisiaj swoją listę ulubionych gier z ładnymi miplami. Jako że hobbystycznie zajmuję się fotografowaniem gier, aspekty wizualne są dla mnie dosyć istotne. To, jak gra wygląda i jak prezentuje się na stole. Natomiast sam wygląd to nie wszystko. Żeby gra znalazła się na liście, którą Wam za chwilę przedstawię, musi oczywiście również sprawiać przyjemność w trakcie rozgrywki. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do mojej topki ulubionych gier z ładnymi miplami. Na miejscu siódmym w mojej topce znalazła się gra Explorers of Navoria, która nie została jeszcze wydana w Polsce, natomiast niedawno została zapowiedziana przez wydawnictwo Galakta i powinna w tym roku ukazać się pod tytułem Odkrywcy Navorii. Jest to dosyć prosta, nieskomplikowana gra, myślę, że takiego kalibru rodzinnego, idealna do wprowadzenia kolejnych graczy w świat planszówkowy, ponieważ wyróżnia się na pewno, jeśli chodzi o aspekty wizualne. Pięknie prezentuje się na stole, wszystkie ilustracje, plansza, karty i inne komponenty w tej grze naprawdę robią wrażenie i stoją na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o wykonanie. W grze jest dosyć ciekawy sposób wykonywania akcji, ponieważ w swojej rundzie z woreczka losujemy dwa żetony i na podstawie tego, jakie wylosujemy, wybieramy z nich jeden i wykonujemy akcję, która jest z nim związana. A ta akcja polega na zdobywaniu kolejnych kart. Karty dają nam dodatkowe akcje, dają nam dodatkowe możliwości punktowania i ogólnie napędzają całą rozgrywkę. Następnie jest kolejna faza, w której te same żetony będziemy wykładać na planszę, już zabierając je z tych kart, i wtedy będziemy wykonywać akcje, które są nadrukowane na planszy, co pozwoli nam wysyłać tytułowych odkrywców na planszę, zdobywać kolejne, budować kolejne budynki. Wszystko po to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa na koniec gry. Jeśli chodzi o wykonanie, tak jak już wspomniałem, gra prezentuje się wyśmienicie. Wszystkie drewniane komponenty w tej grze mają na sobie nadruki. Miple są w indywidualnych kształtach i dla każdego gracza jest przygotowany inny kolor i inny nadruk. Oprócz tego mamy świetnie zilustrowane karty. Każda z nich jest, ma swoją indywidualną grafikę, a plansza oprócz tego, że pięknie wygląda, jest również całkiem funkcjonalna i dość czytelna. Jest to całkiem dobry tytuł, jeżeli chcemy wprowadzić nowych graczy, jeżeli chcemy pokazać komuś, jak wyglądają współczesne planszówki. Polecam Wam serdecznie spróbować tej gry, jak już ukaże się w języku polskim, bo jest na co czekać. Na miejscu siódmym Explorers of Navoria.
A na miejscu szóstym Septima, czyli niedawna nowość wydawnictwa Portal Games. Jest to gra, w której gracze wcielają się w wiedźmy, w której będziemy zagrywać karty po to, żeby wykonywać kolejne akcje. Jest to gra euro, w której staramy się poprzez swoje zagrania zdobyć jak najwięcej punktów na koniec gry i zdobyć dzięki temu tytuł Septimy, czyli najważniejszej wiedźmy. Gra jest fantastycznie wykonana, jeśli chodzi o ilustracje i o wszystkie komponenty, które są w tej grze. Mamy tutaj miple oraz znaczniki drewniane, wszystkie z nadrukami. Ponadto w dodatku, który również został wydany przez wydawnictwo Portal, znajdują się miple zwierząt, ponieważ dodatek ten rozszerza możliwości gry o tak zwaną zmiennokształtność, czyli możemy w trakcie gry zamienić swoją ludzką postać na postać zwierzęcia. I to właśnie te miple zwierząt najbardziej mi się podobają z tej całej gry. Ale fakt jest taki, że wszystkie występujące tutaj komponenty robią wrażenie. Oprócz pionków liderów mamy tutaj również miple łowców, ponieważ tam, gdzie pojawiają się czarownice i wiedźmy, pojawiają się również łowcy. W grze, wykonując różne akcje, będziemy zwracać na siebie uwagę i jest to nazwane w grze podejrzenie. Jeżeli to podejrzenie przekroczy pewien poziom, łowcy będą próbowali złapać nasze wiedźmy po to, żeby doprowadzić je do procesu. Także jak widzicie, wszystkie elementy tej gry są naprawdę ze sobą związane tematycznie. I jak na euro, to jest to całkiem klimatyczna gra. Dzięki temu, że akcje graczy wykonywane są symultanicznie, gra jest płynna i nie dłuży się przy stole, co jest dosyć istotne, ponieważ gra jest od jednego do czterech graczy i moim zdaniem lepiej działa w większym składzie. Jeśli lubicie gry, w których można dużo pokombinować, całkiem nieźle pomyśleć, ale oprócz tego czuć klimat, który wylewa się z różnych elementów gry i akcji z nimi związanych, polecam Wam serdecznie spróbować Septimę. Na miejscu piątym mojej topki znalazła się gra Parki, wydana w Polsce przez wydawnictwo Albi. Dzięki parkom będziemy mieli okazję zwiedzić parki narodowe Ameryki Północnej, między innymi Wielki Kanion, Park Yellowstone czy też Denali. Mechanicznie w grze będziemy przesuwać swoje pionki turystów po ścieżce, która jest ułożona z takich modułów. W momencie, kiedy postawimy pionka na jakimś polu, zdobywamy jakieś zasoby. Zasoby będziemy wydawać po to, aby zdobywać karty, a na tych kartach są tytułowe parki.
Jest to kolejna gra, która wyróżnia się pod względem wykonania. Wszystkie surowce, miple i inne elementy gry są drewniane i mają swoje indywidualne kształty. Miple graczy są z nadrukami, natomiast najciekawsze moim zdaniem są tutaj znaczniki przyrody symbolizowane przez zwierzęta. Każde zwierzę ma swój indywidualny kształt i jest ich całkiem sporo w grze. Ponadto do gry zostały wydane dodatki Po zmierzchu oraz Dzika Przyroda, które z jednej strony dodają troszeczkę nowych mechanik do gry, urozmaicają grę o kolejne karty parków, a także o dodatkowe miple zwierząt. Dosyć ciekawym i charakterystycznym elementem jednego z dodatków jest drewniany meeple bizona, który naprawdę jest dosyć duży i robi wrażenie. Jest to dosyć lekka gra, natomiast bardzo przyjemnie przy niej płynie czas i moim zdaniem jest idealna na leniwe popołudnia, po to, żeby sobie przyjemnie spędzić czas przy stole przy niezobowiązującej rozgrywce. Także jeżeli lubicie wędrówki, lubicie zwiedzać różne miejsca związane z przyrodą, serdecznie polecam Wam ten tytuł. Na miejscu piątym Parki. A tuż przed podium znalazł się Everdell, czyli dosyć już tutaj znany tytuł na naszym rynku, powszechnie polecany i lubiany. Sama gra polega na dwóch głównych mechanikach, czyli na wysyłaniu pracowników oraz na budowaniu swojego tablo. Pracowników wysyłamy na pola po to, żeby zdobywać surowce, za które będziemy kupować karty do naszego, do naszego tablo. Karty mamy na wystawce lub możemy je zagrywać z ręki. Wszystko robimy po to, aby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa, realizując różne cele i zdobywając punkty na kartach. Mówiąc o Everdellu, nie sposób nie wspomnieć o dodatkach, które wyszły do tej gry, ponieważ urozmaicają one zdecydowanie grę, dodają nowe mechaniki i nowe zwierzęta, o których powiem za momencik. Pod kątem wykonania również mamy tutaj najwyższy poziom. Wszystkie surowce są ładne i miłe w dotyku, natomiast główną rolę grają tutaj w dzisiejszym filmie miple.
I Everdell ma się czym pochwalić. Każdy z graczy wybiera sobie jedno zwierzę, które będzie reprezentowało tego gracza w trakcie rozgrywki. Mamy tutaj naprawdę pełen wachlarz różnych zwierzątek w różnych kształtach. Nie bez powodu wspomniałem wcześniej o dodatkach, ponieważ podstaw, w podstawce mamy cztery zwierzęta, a każdy z dodatków dodaje nam kolejne i kolejne. Na polskim rynku została również wydana tak zwana kompletna kolekcja, czyli ogromne pudło zawierające podstawkę i wszystkie dodatki. W kompletnej kolekcji do dyspozycji mamy dwadzieścia trzy różne zwierzęta. Każde w swoim kolorze i każde w swoim unikatowym kształcie. Także jest z czego wybierać. Największe wrażenie robią miple, które wprowadza dodatek Zimowy Szczyt. Są to ogromne miple zwierząt, które dodatkowo mają siodełko, w które możemy, na które możemy posadzić nasze standardowe miple. Dzięki temu zyskujemy dodatkowe umiejętności. Everdell to już swoisty klasyk, jeśli chodzi o gry rodzinne, no może rodzinne plus, ponieważ gra nie jest aż taka prosta, jakby mogła się na pierwszy rzut oka wydawać. Jest tutaj nad czym pomyśleć, jeżeli chce się zdobyć jak najwięcej punktów i zoptymalizować akcję. To było miejsce czwarte, a sprawdźmy, co znalazło się na podium. Na najniższym stopniu podium znalazła się najlżejsza w tym zestawieniu gra, czyli Władca Pierścieni – Pojedynek o Śródziemie. Jest to jedyna dwuosobowa gra, którą Wam tutaj prezentuję. Gra została wydana w zeszłym roku przez wydawnictwo Rebel na polskim rynku i jest to reimplementacja gry Siedem Cudów Świata Pojedynek, czyli klasyka, jeśli chodzi o gry dwuosobowe, z lekkimi zmianami mechanicznymi i nadanym tematem Władcy Pierścieni. Gra dzieli się na trzy rundy, w których rywalizujemy z drugim graczem. Jest to gra, w której nie gramy na punkty, tylko mamy trzy różne warunki zwycięstwa. Jest to wyścig do góry przeznaczenia, zdobywanie symboli na kartach lub dominacja na planszy. I tutaj do gry wchodzą bohaterowie tego filmu, czyli miple. Na planszy będziemy zdobywać poszczególne regiony poprzez umieszczanie tam swoich armii oraz twierdzy. Gracz, który zdominuje całą planszę, czyli będzie miał obecność w każdym z regionów, automatycznie wygrywa grę. Gra jest świetnie zilustrowana przez Vincenta Dutré. Wszystkie karty i ilustracje na nich zawarte podkreślają klimat I naprawdę robią wrażenie. Meeple, które mamy w tej grze, są o tyle wyjątkowe, że mają kolorowe nadruki. Są dosyć małe, ale dzięki temu świetnie mieszczą się na planszy. Bardzo lubię ten tytuł, ponieważ rozgrywka jest emocjonująca, trzyma w napięciu do samego końca. Gra się w to bardzo szybko, bo w pół godziny jesteśmy w stanie rozegrać całą rozgrywkę, dzięki czemu jest okazja do szybkiego rewanżu. Jeśli lubicie gry dwuosobowe, a dodatkowo temat Władcy Pierścieni, spróbujcie, jeżeli jeszcze nie graliście, bo naprawdę warto. Sprawdźmy, co znalazło się na drugim miejscu. Asymetryczne frakcje, silna interakcja między graczami oraz urocze meeple, czyli Root. Jest to gra, która albo skradnie wasze serca, albo ją znienawidzicie. W Roocie każdy z graczy wciela się w inną frakcję i będzie walczył ze swoimi przeciwnikami o zdobycie dominacji w Leśnogrodzie. Będziemy to robić za pośrednictwem zagrywanych kart oraz akcji charakterystycznych dla naszych frakcji. Gracz, który pierwszy zdobędzie trzydzieści punktów, wygrywa grę. Gra ma swój charakterystyczny styl, jeśli chodzi o ilustrację, za które odpowiada Kyle Ferrin. Jeśli chodzi o meeple, każda frakcja reprezentowana jest przez inne zwierzę. W grze podstawowej znajdziemy między innymi koty, orły, myszy oraz szopa. Natomiast dodatki wprowadzają krety, borsuki, szczury i kruki. Dodatki oprócz kolejnych frakcji rozszerzają grę o moduły oraz plansze. Jako że gra bazuje na silnej interakcji pomiędzy graczami, moim zdaniem lepiej sprawdzi się w pełnym składzie, czyli czterech graczach. Ponadto wrażenia z rozgrywki będą w dużym stopniu zależały od tego, z kim siadacie przy planszy. Inaczej będzie wyglądała rozgrywka z doświadczonymi graczami, a inaczej z nowicjuszami. Tak czy siak polecam Wam sprawdzić Roota, jeżeli nie mieliście jeszcze okazji w niego zagrać. Naprawdę warto chociaż raz spróbować i przekonać się, że jest to naprawdę świetna gra. Sprawdźmy teraz, co znalazło się na szczycie mojej listy.
Znów asymetryczne frakcje, znów urocze miple, lecz tym razem kooperacja. Na szczycie mojej listy znalazła się gra pod tytułem Keep the Heroes Out, wydana w Polsce przez wydawnictwo Dice and Bones. Jest to tytuł, w którym zagrywamy się rodzinnie razem z dziećmi, ponieważ wszyscy uwielbiają wcielać się w potwory, które będą bronić lochów przed najazdem bohaterów. Mamy tutaj odwrócone role. Staramy się obronić skarby przed dwoma falami najazdu bohaterów. W grze każdy z graczy wciela się w innego potwora, który symbolizowany jest świetnymi miplami w różnych kształtach i oczywiście z nadrukami. Każda frakcja posiada swoje indywidualne zdolności, co naprawdę podbija regrywalność tego tytułu. Jako że jest to kooperacja, razem wygrywamy i razem przegrywamy, także idealnie nadaje się do rodzinnego grania. Rozgrywka wcale nie jest taka prosta, jakby mogło się wydawać. Natomiast dla doświadczonych graczy mamy tutaj możliwość skalowania poziomu trudności. W grze podstawowej mamy do dyspozycji dwadzieścia różnych scenariuszy i są one różnorodne. W każdym ze scenariuszy mapa wygląda nieco inaczej, ponieważ jest budowana z modułowych kafli. Każdy scenariusz wprowadza również unikatowe mechaniki i postaci wrogów. Prezentowane zdjęcia przedstawiają grę podstawową oraz meeple z dodatku Boss Battles, który został zapowiedziany przez wydawnictwo i niebawem ukaże się na rynku polskim. W dodatku dostajemy do dyspozycji możliwość walki z tytułowymi bossami, a po ich pokonaniu będziemy mogli użyć ich jako grywalnej frakcji. Meeple w tej grze naprawdę robią wrażenie. Są urocze, dobrze wykonane i świetnie prezentują się na planszy. Każda minuta spędzona przy tej grze to świetna zabawa. Już nie mogę się doczekać dodatku, który urozmaici jeszcze bardziej tę grę. Także to była moja topka gier z ładnymi miplami. Na pierwszym miejscu znalazło się Keep the Heroes Out. Dajcie znać w komentarzu, jakie wy gry polecacie, które wyglądają świetnie i sprawiają wam przyjemność. Dzięki za obejrzenie tej topki i zapraszam do innych materiałów na kanale Planszowych Newsów. A jeśli chcielibyście obejrzeć więcej zdjęć, zapraszam na mój profil na Instagramie board game pictures. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowenewsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.